Manga autorstwa Yu Watase, wydana przez wydawnictwo Studio J G podczas wiosennego festiwalu mangowego. Główną bohaterką jest Riko Izawa. Riko nie ma szczęścia w miłości, ledwo co ją poznajemy, a już dostaje kosza. W trakcie użalenia się nad sobą znajduje telefon. Po chwili okazuje się, że właścicielem komórki jest dziwnie ubrany jegomość. Mężczyzna po dowiedzeniu się, że Riko chce chłopaka, daje jej adres sklepu internetowego, gdzie może sobie owego zamówić. Wiem, jak to brzmi. Oczywiście tak zrobiła. Już następnego dnia czeka na nią duża paczka przed drzwiami, w której wypada przystojny chłopak. Choć przystojniak rozwiązał jeden problem Riko, to spowodował następny. Manga posiada dość typową kreskę, jaką miała mangi shoujo na początku dwudziestego pierwszego wieku, co nie zmienia faktu, że jest bardzo urokliwa. Postacie nie są jakieś specjalne. Mamy główną bohaterkę, która nie jest za mądra, sąsiada, który jest tsundere i niewyżytą kukłę. No dobra, może to ostatnie jest czymś niecodziennym. Najmocniejszą stroną tej mangi jest humor. Nieraz się uśmiałam, dzięki temu mangę czyta się dość przyjemnie i szybko. Jak na początku nie byłam jakoś przekonana, to później mnie wciągnęła. Jeśli ktoś szuka romansu z dobrym humorem, to polecam. Od skali jeden do dziesięciu dałabym taką siódemeczkę. Mangę będę zbierać, ponieważ ma tylko cztery tomy. No i humor mnie kupił. A wy czytacie? Macie zamiar, czy nie wasze klimaty? Napiszcie w komentarzu, co myślicie.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I.